Bajka o psie Felku. Pewnego razu w małej, wiejskiej społeczności urodził się pies o imieniu Feliks, zwanym przez wszystkich Felkiem. Felek był inny niż jego rodzeństwo. Miał krótkie, kręcone futerko, które niczym śnieg błyszczało na słońcu. Rodzeństwo Felka miało długie, gładkie futro i nie rozumiało, dlaczego ich brat tak się różnił. Początkowo próbowali zaakceptować Felka, ale z biegiem czasu coraz bardziej go ignorowali. Feliks poczuł się odrzucony. Wiedział, że nie jest taki jak reszta stada, ale miał dobre serce. Mimo początkowego smutku postanowił znaleźć swoje miejsce na świecie. Przygarnął go stary, cichy kot, który nauczył go, jak przetrwać na własną rękę. Pewnego dnia podczas swojej wyprawy Feliks natknął się na małą dziewczynkę o imieniu Małgosia. Małgosia bawiła się samotnie na łące, a jej śmiech był jak promienie słońca przenikające przez chmurki. Feliks od razu poczuł, że jest to miejsce, gdzie może być sobą. Podeszła do niego, rozejrzała się i zapytała: czy jesteś sam, mały piesku? Feliks tylko machnął ogonem, a Małgosia zaczęła go głaskać. Przyjaźń między nimi narodziła się natychmiast. Małgosia opowiadała mu o swoim życiu, o szkole, przyjaciołach, a Feliks z uwagą ją słuchał, czując, jak jego serce rośnie. Kiedy Małgosia musiała wracać do domu, zaprosiła Felka do swojej rodziny. Mam nadzieję, że mama i tata pokochają cię tak samo jak ja, powiedziała z radością. A kiedy dotarli do domu, rodzice Małgosi uśmiechnęli się szeroko na widok Felka. Zrozumieli, że ich córka znalazła nowego przyjaciela. Feliks szybko stał się częścią rodziny. Pomagał Małgosi budować domki dla lalek, pilnował, żeby nikt nie podkradał jej ciasteczek i każdego wieczoru zasypiał u jej stóp. Pomimo tego, że został odrzucony przez swoje statko, znalazł prawdziwą rodzinę, która go akceptowała takim, jakim był. I tak Feliks, pies, który był inny, dowiedział się, że każdy ma swoje miejsce na świecie. Wszystko, czego potrzebował, to odwaga, by szukać, aż znajdzie. A dla Małgosi Feliks był najcudowniejszym psem na świecie, z futerkiem białym jak śnieg i sercem pełnym miłości. W końcu Feliks poczuł, że jest w domu. Feliks spędził wiele radosnych dni z Małgosią i jej rodziną, bawiąc się w ogrodzie, towarzysząc dziewczynce w codziennych przygodach. Małgosia opowiadała mu o wszystkim, co działo się w szkole, a Feliks zawsze był gotów pocieszyć ją, kiedy miała gorszy dzień, swoim ciepłym, przyjaznym spojrzeniem i machającym ogonem. Dni mijały, a Feliks czuł, że wreszcie znalazł swoje prawdziwe miejsce.
Jednak w sercu nadal czuł pewny smutek za swoim stadem. Zrozumiał, że mimo swojej nowej rodziny tęsknił za swoimi braćmi i siostrami. Pewnego dnia Małgosia zauważyła, że Feliks jest smutny. Zapytała go, co się stało, Felku? Dlaczego jesteś taki smutny? Feliks spojrzał na nią ze smutkiem w oczach, nie mogąc powiedzieć jej, co go dręczy. Wtedy Małgosia wpadła na pomysł. Następnego dnia Małgosia zabrała Felka na spacer do miejsca, gdzie Feliks kiedyś żył ze swoim stadem. Na początku Feliks był niepewny, ale kiedy zobaczył swoje rodzeństwo, jego serce zaczęło bić mocniej. Był nieco przestraszony, ale Małgosia trzymała go za smycz i mówiła do niego: to będzie dobrze, Felku, to twoja rodzina. Podchodząc powoli, Feliks zobaczył, że jego rodzeństwo podchodziło do niego z ciekawością. Widzieli, że Feliks jest teraz szczęśliwy i zdrowy, a jego białe kręcone futro błyszczało na słońcu. Zrozumieli, że byli w błędzie, odrzucając Felka. W ich oczach było teraz pokłosie skruchy. Od tego dnia Feliks zaczął odwiedzać swoje rodzeństwo razem z Małgosią. Pomimo początkowego strachu i niepewności, wszyscy nauczyli się szanować i akceptować siebie nawzajem. Feliks miał teraz nie tylko ludzką rodzinę, ale i swoje statko, które go akceptowało. Małgosia, widząc zmianę w Felku, nauczyła się ważnej lekcji. Zrozumiała, że wszyscy jesteśmy różni, ale te różnice nie powinny nas dzielić. Zamiast tego powinniśmy akceptować siebie nawzajem i doceniać te różnice, bo to właśnie one czynią nas wyjątkowymi. A Feliks nauczył się, że bycie innym nie jest czymś złym. W rzeczywistości to właśnie te różnice czynią nas silniejszymi i wyjątkowymi. I choć były dni, kiedy czuł się samotny i odrzucony, teraz wiedział, że miał rodzinę, dwie rodziny, które go kochały i akceptowały takim, jakim był. Dni przemieniały się w tygodnie, a tygodnie w miesiące. Feliks, z każdym dniem coraz bardziej radujący się swoim szczęściem, stawał się coraz silniejszy i pewniejszy siebie. Swoim białym, kręconym futerkiem przyciągał wzrok nie tylko ludzi, ale także innych zwierząt. Rodzeństwo Felka z czasem zrozumiało, że ich brat jest inny, ale to nie oznaczało, że jest gorszy. W rzeczywistości zaczęli podziwiać Felka za jego odwagę, determinację i miłość, które pokazał, mimo że był inny. Zaczęli się od niego uczyć, jak być silnym, jak być pewnym siebie, a przede wszystkim jak kochać bezwarunkowo. Rodzina Małgosi również zauważyła zmianę w Felku. Ich dom był teraz pełen radości i śmiechu. Feliks, swoją niewinną i radosną naturą, przyniósł do domu dużo szczęścia. Dla Małgosi Feliks nie był tylko psem, ale prawdziwym przyjacielem, który zawsze był tam, kiedy go potrzebowała. Tymczasem Feliks kontynuował swoje przygody z Małgosią. Bawili się razem, uczyli się razem i przeżywali razem różne przygody. Z każdym dniem ich więź stawała się coraz mocniejsza. Aż pewnego dnia Małgosia przyniosła do domu małą, porzuconą kotkę. Była przerażona i wystraszona. Ale kiedy zobaczyła Felka, jej oczy rozjaśniły się.
Feliks podszedł do niej powoli, pokazując, że nie ma się czego bać. Nauczył ją, jak bawić się, jak jeść i jak czuć się bezpiecznie. Kotka, którą nazwali Bella, szybko stała się częścią rodziny. A Feliks stał się jej opiekunem, pokazując jej, jak radzić sobie w nowym domu. Zrozumiał, że teraz to on jest tym starszym, który musi nauczyć młodszego, jak radzić sobie w świecie. I tak, Feliks, pies, który kiedyś został odrzucony, stał się nauczycielem dla innych. Dowiedział się, że bycie inny nie jest czymś złym, ale czymś, co może przynieść radość i szczęście innym. Bajka o Felku nie kończy się tutaj. To jest dopiero początek wielu przygód, które Feliks będzie przeżywać ze swoją rodziną, rodzeństwem i nową przyjaciółką Bellą. Bo prawda jest taka, że nawet jeśli jesteś inny, zawsze znajdziesz miejsce, gdzie będziesz kochany i akceptowany. Wszystko, czego potrzebujesz, to odwaga, aby szukać tego miejsca. A Feliks pokazał, że takie miejsce istnieje dla każdego.